Kto pierwszy wstaje, gdy dziecko płacze w nocy?
Druga część odpowiadania na pytania. Sprawdzamy test zgodności naszej.
Tak. Kto pierwszy wstaje, gdy dziecko płacze w nocy? Ja. Ja ci powiem dlaczego.
Nie, no to jest bzdura.
Nie.
To ja przecież ciągle wstaję do Marysi.
Ale ja się pierwsza budzę. I ja bardzo często muszę ciebie budzić, żebyś ty do niej wstał.
Ale kto pierwszy wstaje do Marysi, a nie kto pierwszy się wybudza.
Ale ty się nie budzisz. Ona może płakać, a ty w ogóle ani drgniesz.
No, ale to jest bzdura, <laughs> nie wierzcie jej.
Nie, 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 nie.
No przecież to ja się wybudzam, to ja...
Wiesz, że ja bardzo często udaję, że śpię. Kto częściej podjada słodycze po kryjomu? Kurczę, nie wiem.
Ty też?
<laughs>
<laughs> Ja faktycznie potrafię kupić sobie jakiegoś batona, mieć go u siebie i Martyna nawet nie wie, że go mam.
No dobra, no to ty w takim razie.
Ale ty też tak robiłaś.
Nie, to znaczy ja że mało kupuję słodyczy, ale właśnie jak już są, no to mam ochotę i tak sobie podjadam.
Też miałaś taki stres.
Kto ma więcej swoich kubków w kuchni? Nie mamy swoich kubków.
Ale ty masz dużo kubków.
Znaczy mamy, ale to nie jest tak, że jestem...
Ja jestem monotematyczny, tak się mówi.
No.
Mam tylko jeden rodzaj kubka, z którego piję i najlepiej jakbym miał tylko ten jeden, a Martyna pije w wielu.
Ale wiesz, na przykład ja miałam takie osoby w pracy, które na przykład rano kawka z tego kubka, po południu kawka z tego kubka, a herbatka to musi być z tego kubka.
Aha.
Kto częściej przetrzymuje kartony, bo jeszcze się przydadzą?
No ja, oczywiste. Mamy mnóstwo kartonów i to ja uwielbiam je przetrzymywać, nawet jeżeli nie są potrzebne.
Mateusz się boi wyrzucać kartonów.
No, bo zawsze się przydadzą.
No. Kto lepiej opowiada bajki na dobranoc? Nie, ja myślę, że ty.
No, ty lepiej śpiewasz to na pewno, Maryś kołysanki, a bajki, no to ja faktycznie myślę, że mogę być lepszy w wymyślaniu, bo mam większą wyobraźnię niż Martyna.
Mhm. Tak. Tak, też tak myślę. Kto częściej zapomina, po co przyszedł do pokoju? Teraz?
Ty, tak.
Aktualnie ja, bo ja mam jakiś baby brain, tak, ciążowe zaćmienie umysłu.
Ciążowy... Mhm. Tak.
Kto szybciej traci cierpliwość przy usypianiu dziecka? Ja.
Martyna, w ogóle jeżeli mówimy tu o jakiejkolwiek cierpliwości, to Martyna.
No.
Martyna nie ma cierpliwości w ogóle. Nie masz.
No, znaczy nie, no mam. Kto zawsze kończy mleko i chowa pusty karton z powrotem do lodówki? Ty.
Pusty?
Tak.
Nie, no pustego nie.
Albo zostawiasz taką ociupeńkę, żeby tylko nie wyrzucić tego kartonu.
<laughs> No może, no.
I go schować. No.
Dobra, no.
Kto częściej planuje wspólne wyjazdy i rodzinne aktywności?
Martyna.
Chyba tak. Znaczy kiedyś było tak, że każdy wyjazd to ja miałam super na tip-top zaplanowany.
Ale to ty zazwyczaj właśnie takie rzeczy wymyślałaś.
Tak, no ja zazwyczaj i szukam, i bukuję.
No. Szukałaś połączeń, hoteli, tak.
Tak.
To wszystko. Dajcie znać, jak wam się podoba ta seria. Może jeszcze na jakieś pytania poodpowiadamy. No, to cześć.